Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w Battle Royale piątki. Zostawcie subika, zostawcie lajka, dobijamy powoli do 2000 subskrypcji. Ja was nie przedłużam, zostawiajcie tego lajkacza, subika i zaczynamy. Jestem troszeczkę przeziębiony, chory. Trochę będzie mi się ciężko gadało, ale trudno się mówi, widzowie. Troszeczkę się przeziębiłem. No mówi się trudno, no. Sobie lecimy, gramy sobie z randomami. Gramy sobie z randomami. Oj, widzowie. Lecimy. Kurde, widzowie. Za słabo się rozgrzałem dzisiaj. Bo to już ciężkie było do zrobienia. Pompa, launchpad. Oho, lipka. Trzeba uciekać. Ja się tu uleczę. Lecimy, lecimy, bo ktoś już tu zginął, no. Ktoś już tu zginął, no.
Oj, oj, oj. Kurde. Sorry, że ja tak dużo widzowie nie gadam, bo mi naprawdę gardło mnie trochę boli. Ja tak będę gadał ogólnie, jak już naprawdę się coś będzie dziać. Czy coś w innym stylu. Się tu wybijemy launchpadem. Oj, oj, oj. Jeszcze jakiś półmózg tu jest. Uciekamy. Oła, oła, spędź. Oła. Dobra, ktoś tutaj potrzebuje, bo ma ktoś loła.
Let's go! Lecimy, lecimy, widzowie. Tutaj się leczymy. Tutaj jakieś czokopika. Weźmy pompę. Za to, tu, za to, tu, za to. Dobra. Jakiś karabinek znaleźć. Bez lipa. O, jest. Oła.
Zabili mnie, zabili, zabili, zabili mnie. Ej, no dobrzy są trochę. Oho, to już się strefa będzie szybko. Ogólnie to ja teraz będę trochę cicho, bo ten mnie gardło, jak mówiłem, boli. Więc ja na razie nie będę rozmawiał, widzowie. Dopiero jak się będzie coś działo, to będę dopiero coś tam gadał. Oho. Oho. To nieźle. O.
Już się coś dzieje tutaj, sorry, że tak za opóźnieniem, ale tutaj widzicie dokładnie, co tu się stało, zabili mnie. Bo po prostu było trzech na jednego. To było nie fair ogólnie. Porobił mi ich dwóch na jednego, ale niestety było ich trzech. Niestety, widzowie. Aha, po co się tyle wzięło? Więcej was matka nie miała! Ja pierdzielę. Co tu się, widzowie, dzieje? Czy tu się taka karamba dzieje? Oj, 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 uważaj, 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 buduj, buduj, buduj się, buduj się, buduj się, buduj się. Stary, weź potkę pij, potkę, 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 dawaj, stary, dawaj. Nie, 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 mówiłem potkę. Kurde. Ale mała strefa. Oj, uważaj, stary! Nie! Zabuduj się! Zabuduj się! Uważaj! Kurde! Ja pierdzielę. Dobra, widzowie. Na dziś to już koniec. Zostawcie łapkę, zostawcie polubienie, zostawcie subika. No i się z wami żegnam. Nara.